Cześć moi kochani, ja jestem Bartek i to na moim kanale Nafaros. Witam Was po dłuższej przerwie, ale zanim to powiem, no to zapraszam Was do zasubskrybowania mojego kanału oraz zostawienia łapeczki w górę, żeby być ze wszystkim na bieżąco. No. I co? Sobie teraz chwilkę pogadamy. No więc chciałam Wam opowiedzieć głównie o tym, w sensie przeprosić Was, palcem zasłoniłem, przeprosić Was za to, że nie nagrywam odcinków na mój kanał, a to było bardzo trudne, bo ja ani razu Was o tym nie poinformowałem. Dobra, oby nie spadł telefon, stawiam statyw. Dobra. Ani razu Was o tym nie poinformowałem, ale jest mi bardzo przykro. Ale po prostu byłem tak zmęczony tym, jakby szkoła i w ogóle, że po prostu chciałem sobie zrobić lekką przerwę od wszystkiego, a w wakacje sobie postanowiłem, że będę nagrywał więcej odcinków, a jak nie wiem się powiedzieć. A z tego względu, że jest już, no cały czas ręką zasłaniam, a z tej okazji, że jest już 30 sierpnia, w ten dzień jak to nagrywam, pewnie w ten dzień to wleci, no to właśnie bardzo jakby nabrałem sił, no i wracam z jeszcze większą energią, więc chciałam Was poinformować też, że odcinki będą pojawiały się w piątki. W piątki, same piątki, tylko to mogę Wam powiedzieć. Nie będą się pojawiały ileś razy w tygodniu z tego względu, że ja też nie będę miał teraz czasu, bo cały czas ręką zasłaniam. Z tego względu nie będę miał czasu, że jakby szkoła się zaczyna, więc to jest mega duże utrudnienie, ale jakoś sobie teraz z tym poradzę. No więc jakby to powiedzieć jeszcze raz, z tego powodu przepraszam. Wakacje miały być tym jakby... Wakacje miały być przełomem. Miałam robić więcej, a nie robiłem tego. Dlatego jest mi mega przykro. Chciałem się teraz poprawić i teraz myślę tak sobie, że mam nagrany już odcinek jeden na zapas i mam parę pomysłów na następne odcinki, więc myślę, że w te piątki będą się pojawiały odcinki co piątek. No a ja będę się dalej rozwijał na tym kanale. Co jeszcze? Pewnie się byście pytali, co ja robiłem, jak nie nagrywam odcinków, nie było szkoły. To głównie to siedziałem sobie Jezu, jaka odpowiedź. Siedziałem sobie. Nie, odpoczywałem głównie. Byłem bardzo zmęczony tymi szkołą, w sensie, no i się zmęczyłem trochę, ale teraz jestem wypoczęty. Wracam do Was z piątkowymi odcinkami. Akurat na weekend to będzie chyba git moim zdaniem. Potem jak się z tym rozwinę i będę miał większe pomysły na filmy i jakby uzbieram trochę znajomych, którzy będą chcieli ze mną nagrywać odcinki, to będę razem z nimi nagrywał te odcinki. Bo na razie tak będę nagrywał solo odcinki, z tego względu, że mam znajomych, ale oni nie za bardzo chcą być przy kamerach moim zdaniem, w sensie tak się nie lubią, no i telefon padł. Nie lubią być po prostu nagrywani, o, tak to mogę powiedzieć. No. I zaraz wam dam jeszcze, podpowiadam jeszcze na jakieś pytania. Więc zaraz, co ja mówię w ogóle dzisiaj? Zaraz, teraz wam podpowiadam. No i pewnie jeszcze jesteście ciekawi, nie wiem jakiego pytanka. Podpowiadam wam przy okazji. A, czy te odcinki będą się pewnie pojawiały stale? To tak, będą się pojawiały stale. Mam na razie jakiś tam plan tych odcinków, a co będzie, to się przekonamy w przyszłości. No. Co jeszcze powiedzieć wam tu mogę? No, że się bardzo cieszę, że do was wracam tutaj. Też mi takich dwójka znajomych napisało, dwójka, no może trochę więcej tam ich było, bo to tacy dalsi znajomi, co znają moje konto, że napisali, czemu nie nagrywam na kanał, a mnie oglądają, więc ktoś mnie jednak ogląda. No i teraz jak wrócę, to będę chciał poprowadzić ten kanał i żeby się rozwijał i tak było do góry, nie? A dzisiaj jest 30.08, czyli 30 sierpnia, jest wtorek, jak się nie mylę. W czwartek mamy do szkoły. Możecie się podzielić, kiedy wy macie do szkoły, bo wy chyba nie macie tego samego, jakby każde województwo ma chyba kiedy indziej do szkoły. Nie wiem, jak to jest. Piszcie w komentarzach. No. Jeśli jesteście czegoś ciekawi może jeszcze, to piszcie w komentarzach, kochani, a ja postaram się na to odpowiedzieć. Więc co? Kocham was, widzowie. Trochę spadłem z tego. Kocham was, widzowie. Czekajcie, ustawię was chwilę. Wrócimy. Kocham was, widzowie, tak. Tutaj szybko. Kocham was, widzowie, jeśli chcecie więcej takich odcinków. Nie, żadnych odcinków. Kocham was, widzowie. I love you guys so much. Bye. Chciałam wam oczywiście przypomnieć, że w ten piątek macie na moim kanale odcinek. Odcinki będą się pojawiały o 15, więc siema, kochani.